Ty, kurwa, wyłączyło mi się.
Halo, halo?
Dobra, whatever, zobaczmy ten diss. Diss y, Norman. Norman Parke. To jest to? Suck my balls. To musi być to. Oj, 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 co? On płytę wydaje? Booking tu jest? Mhm. Soul Gang. Z czego on tą płytę chce zlepić? On ma w ogóle jakieś nuty? Płyty. Trochę strona nie działa. Edzio. Gdzie jest nim płyta Kasjo? Kukon. To co on tu sprzedaje? On nie ma jakichś tych swoich takich odblaskowych ciuchów?
Świat jest pełen takich kurew, co chcą zabrać ci energię. Typ, co ślini się jak bulldog, z mordy bardziej Irish Terrier. Chce się wybić na mym fejmie. Czas wyciągnąć mu baterię. Jesteś jebanym złodziejem i do tego gejem. Lubisz robić seedem parter, bo chcesz dławić się pierścieniem. Chcą siłownię mieć dla siebie. Ja już nie wiem, co się dzieje. Mordeczki, teraz e, wszyscy, wszyscy, wiem, że teraz jeszcze nie znacie, ale zaraz będziecie znali cały refren i śpiewamy tylko prawdziwy, jebać fałszywe kurwy, chorągiewy pierdolone, jebać was!
Śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej. Rudy, rudy gej. Rudy, rudy, rudy gej. Suck my balls and dika, dika też. Dika, dika też. Dika, dika, Też. Śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej. Rudy, rudy gej. Rudy, rudy, rudy gej. Suck my balls and dika, dika też. Dika, dika też. Dika, dika, dika też.
Dostałeś od mamrota, co się bije tak jak ciota, a startujesz tu do kota, co ma pięści jak gołota. Wyglądasz jak Pokémon, aparycję masz jak cipa, więc nie wiem, po co się spinasz, co ty kurwo jesteś. Pałka chce otworzyć żabkę, ale mamy taki rebus, że od tych hot dogów z żabki woli parówki kolegów. Świat jest pełen takich kurew, nie rozumiem ich wyborów. Typ co dostanie tu w pizdę od kolesia z Warsaw Shore'ów. Ojdana, ojdana, niech wie to każda pała. Rudy idzie po wypłatę za dostanie w pierdol bracie. Król rekord ma pięć zero i to nie żadne odkrycie. Dostanie zawiebane i wyjebie za granicę.
A teraz już jesteśmy po waleczce i co? Fałszywe jebane chorągiewy! Jebać was! Don Kasjo Król! pięć zero, tak jak mówiłem! Chuj wam na łeb! Elo! Śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej. Rudy, rudy gej. Rudy, rudy, rudy gej. Suck my balls and dika, dika też. Dika, dika też. Dika, dika, dika też. Śmiej się, śmiej, jak rudy, rudy gej. Rudy, rudy gej. Rudy, rudy, rudy gej. Suck my balls and dika, dika też. Dika, dika też. Dika, dika, dika też.
O, kurwa, no zabawne, ale nie... Ja tylko zadałbym takie otwarte pytanie. Mianowicie typ bardzo często z taką pogardą wypowiada się o mężczyznach. Znaczy, no nieważne z kim, z kim się tam kłóci. I bardzo często takie homofobiczne teksty tam lecą. A nagle w refrenie, kurwa, simi jaja, simi chuja, nie? No to, o, ro, no to otwarte pytanie. Ja chciałbym zadać po prostu otwarte pytanie i uzyskać odpowiedź. Czy on ma coś do tych osób? Tak? Homoseksualnych? I gdzie tu jest sens? I tyle. Bo być może też jest tak, że, że nie wiem, no on nic nie ma do gej, tylko po prostu jak powie o kimś pedał, czy, yy, czy, no, czy jakieś te inne kurwa sformułowania obraźliwe <clears throat> na tle seksualnym, to to po prostu nie ma tego, nie ma tego, że wiecie, że gej jest gorszy, nie?
Sentino mu tekst pisał do disu? O, jesteś niemądry. Bardzo.